Hej, hej. Chyba muszę tu zastosować jakąś klatkę, bo no porozrzucała te małe. No, po całym... Oj, kurde, macie bagno. Wszędzie porozrzucała. No, do gniazda. Czekaj, dziki. Dziki, ja ci tu zaraz chyba posprzątam, co? Kurczę, tylko z tą sierścią ciulowo troszkę. Wyłażą z tego gniazda. Dałabyś im mleczka troszkę. Co? No tak, tak, głaskać, pewnie. Już się dorwałaś. To chodź na gniazdo, dasz małym mleczka. Nie chcesz? Nie chcesz. No, jakie... <laughs> Ojej. No co? Bęcłeś. O ludzie, jaka desperacja. Dobra, ja je tu będę zagadywał. A ty mały. Ojejku, chodź, chodź, chodź. Tu jest mamusia, chodź. Tu jest mamusia, tu jest tytuś. Tytuś jest tu. No gdzie ty to idziesz? Tam jest tytuś. Siuka. Co, nie możesz znaleźć, biedaczku? Musisz bęcnąć na plecy. I ogień. O. Coś w tym rodzaju.
No, ty też szukasz. Trawy to ty nie jedz. Chodź, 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 chodź. A co pichtacze? Głodne są. A ty, dziki, nic im nie dajesz. Nie dasz im mleka, no. Wiem, już pewnie masz swoje godziny ustalone. A też goni, no zobaczcie, no. Przecudny, no jaka to jest determinacja. No godna podziwu, no nawet. Kurczę, myślałem, że to są mniej sprytne te króliczki, ale widzę, że no. A, tyle, że one nie widzą, tak? Piszczą okropnie. Dziki. No tutaj jest. Tu jest mama. Chyba to nie jest pora karmienia, bo się zrywa. Kurczę, jestem w kropce, nie wiem, co z tym robić. Gniazdo ruszać, mało puchu nadarła. No, dziki, ty tylko jesteś ten. Dziwne masz to wychowanie tych małych. O, chyba Bobas się dorwał.
No tak, ty to jesteś mistrzynią tego, żeby cię głaskać i głaskać i głaskać. No ale jeśli mają się <laughs> troszkę uciszyć te małe, no piszczą dzisiaj okropnie. Zmienimy ci może z Dziki Dipaw na piszczocha. Co, Dziki? O, te dwa się chyba dorwały do mleka. Proszę. No, nie o to mi chodziło, żebyś wstawała. No, reszta ekipy śpi. Właśnie, może przez to, że jest ciepło. Takie słabe gniazdo. No, pierwszy raz się spotykam z takim gniazdem. Dziki. No, kruszyna jak ostatnio zdarła, tylko że to był okres chyba luty. Luty. No, to cała praktycznie klatka była w puchu. No i co? No. Nie za dobrze. Dziki. Bo za dobrze masz, co? Ej. Przesłodka jesteś. Przesłodziutka.
Jak się przytula. No normalnie jak gdzieś piesek, kotek. Tak? Ojej. Dobrze, ja już muszę iść. Halo. Muszę iść. Masażyk. No. Ty idź nakarm resztę ekipy. No te to są przesłodziaki. Ale jaki instynkt. Żeby dotrzeć. Tyle, że u zwierząt to musi być tak. U ludzi zanim będą chodzić, raczkować, to długo czasu trzeba. Tak? Na wolności muszą. Szybko. Jak nie, to jakieś drapieżniki zjedzą. Także, dobra, ja powoli kończę. Tak mógłbym cały dzień pewnie ją głaskać, masować, pewnie. No ale są też inne obowiązki, także pozdrawiam i do usłyszenia w następnych filmikach. Pa, pa.